Każdego dnia tysiące ludzi zaczynają swój dzień od naTemat.
Otwierają oczy, włączają telefon i tam są nasze teksty.
Niesamowita przyjemność, ale i wielka odpowiedzialność.
W 4 lata zbudowaliśmy firmę z 8 milionami czytelników miesięcznie.
W naTemat zawsze jesteśmy głodni. Chcemy więcej, chcemy szybciej, chcemy lepiej i mądrzej.
Postawiliśmy sobie cel być w pierwszej grupie wydawców, którzy dostaną od Google'a grant na innowacyjność w mediach.
Zrobiliśmy spotkanie w formule nie wychodzimy, dopóki nie wymyślimy.
Zaczęło się późno popołudniem. Wiedzieliśmy, że będziemy nocowali w tej sali konferencyjnej, jeżeli nie wymyślimy dobrych pomysłów.
Wreszcie wyszliśmy z 4 pomysłami. Po kilku miesiącach dowiedzieliśmy się, że jeden wygrał.
naTemat to taki startup na sterydach. Jesteśmy dużą firmą, ale pielęgnujemy ducha przedsiębiorczości i wolności. Każdy pomysł i każdy człowiek dostaje u nas szansę.
W naTemat jestem od 2 lat. Zaczynałam jako reporterka, następnie byłam wydawcą, potem zastępcą dyrektora treści. Teraz moim najważniejszym projektem jest TruDat.
TruDat to innowacyjność, różnorodność i technologia zmieniające dziennikarstwo.
A zaczęliśmy od powołania kreatywnego komanda, które wraz z reporterami naTemat będzie przeobrażać naszą firmę.
To fantastyczne, że dzięki projektowi TruDat dziennikarze dostaną najlepszy możliwy sprzęt, dostęp do polskich i zagranicznych szkoleń i przede wszystkim czas na materiały.
W internecie pełno jest bullshitu. W lajkach i share'ach płynie ocean pseudoinformacji. TruDat będzie serwisem, który obali cały ten pseudoinformacyjny syf. Syf, który codziennie internautów, ciebie, mnie, wszystkich robi w balona. TruDat to serwis dla młodych ludzi robiony w super młody sposób.
Codziennie napędza nas ambicja, żeby robić serwis tak jak najlepsze zachodnie media internetowe. Dlatego nie ma lepszego miejsca dla młodego, ambitnego dziennikarza i dziennikarki. Dołącz do nas. Dowiedz się więcej na trudatnatemat.pl.